Tam kradną wieniec, nie? Atakują człowieka. Może zareagujecie, czy nie?
Zielone bydlaki jedne!
No zareagujcie, no. Jesteście policją, czy nie?
Wobec wieńca, tak.
Jesteście policją, czy nie? Masz odwagę powiedzieć, jak się nazywasz, czy nie?
Tak, proszę pana, policja była również za okupacji. Strzelała do nas, strzelała do Żydów. Nasza polska granatowa policja. Kolorek munduru mniej więcej podobny do obecnego.
Na razie stoją, rozmawiają.
Się obudziła ta niechlubna tradycja.
Człowiekowi wieniec, niech tu jest 40 policjantów, nikt nie reaguje, tak?
Zostaw go! Zostaw go!
Zostaw go! Zostaw go! Złodzieje! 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 Złodzieje!
Nie wiem, czy go zamierzają zabrać razem z tym wieńcem. Tak.
115 strzeli.
To jest porwanie, zwyczajnie to jest porwanie. Słuchajcie, a ja zapytam, jakie pan ten przestępstwo, że go zabierają do wojskowej suki nieoznakowanej? Jakie ten pan sobie...
Nie znam takiego samochodu.
Tamten samochód, nie wie pan, jaki tu wjechał?
Tak się nie nazywa.
A wie pan, że tu jest zakaz wjazdu?
Tak się nie nazywa.
To...
Tak się nazywa ten samochód.
Okej, nieważne, porywają człowieka. Ja panu to mówię, że porywają człowieka. Czy państwo będą interweniować w tej sprawie? Jakie przestępstwo popełnił ten człowiek, że jest porwany? Przez wojsko.
Proszę kontaktować się z rzecznikiem. Dziękuję panu.
Ale to co, zgłoszenie przestępstwa panu robię.
Dziękuję panu.
A jak się pan nazywa?
Zapraszamy na Wilczą. Proszę bardzo.
Dobrze.
Po raz kolejny państwowa policja zupełnie bezpodstawnie, bezprawnie napada na pokojowo protestujących obywateli.
Może pan złożyć zawiadomienie na Wilczą. Ja was zaproszę tam podejść spokojnie.
Obywateli pragnących złożyć hołd 95 ofiarom braci Kaczyńskich.
Zbyszka zabiera wojsko razem z wieńcem.
Tak, wszystko. Dobra. Troszeczkę pan się cofnie, nie naciągajmy tego, dobra? Dziękuję ślicznie.